Cześć! To znowu ja, ten gość, co gada o dinozaurach, czyli Zilla, czyli Michał, ten gość, co prowadzi Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce. I o czym dzisiaj pogadamy? Hmm, zastanówmy się. Idę o zakład, że nigdy nie pomyśleliście o tym, że można zrobić halloweenowy odcinek dotyczący Jurassic Park. A jednak, bo jak się okazuje, przez lata seria Jurassic Park, niezależnie od podanego medium, potrafiła wytworzyć nie tylko coś, co może być magiczne, ale też coś, co może być wytworem koszmarów. Koniec końców, dinozaury z Jurassic Park to mutanty, więc ich zdolności przekraczają często to, co normalne zwierzę by potrafiło.
Nothing in Jurassic World is natural.
Dino Crisis udowodniło nieraz, że dinozaury umieją być straszne. Zatem pada pytanie, czy Jurassic Park mógłby zrobić to samo? Przekonajmy się. Dlatego też stwierdziłem, że przygotujemy sobie listę sześciu najstraszniejszych dinozaurów, jakie istniały w świecie Jurassic Park. I zaznaczę tutaj, że nie będę się tutaj kierował, nie wiem, tym, że tyranozaur był największy, czy nie wiem, że giganotozaur był krwiożerczy, czy coś takiego. Nie. Zrobimy to na takiej zasadzie, że wybierzemy te sześć dinozaurów na zasadzie ich zachowań, ich nietypowych zachowań, ich dziwnej aparycji niekiedy, niekiedy także przerażającej. I na podstawie tego zdecydujemy, które sześć dinozaurów tak naprawdę by zmroziło każdemu wędrowcowi krew w żyłach. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Numer sześć. Tyrannosaurus Rex. I od razu zaczynamy od pogwałcenia reguły, którą sobie ustaliłem, bo tyranozaur jest po prostu wielki i groźny. Wyobraźcie sobie tropikalną noc, gdzieś głęboko w dżungli. Idąc nagle czujecie drgania podłoża pod stopami, a za wami gdzieś nieopodal słychać trzask łamanych gałęzi. Ptaki zerwały się do lotu, coś dużego przedziera się za wami. Nagle czujecie pot spływający wam po plecach. I to paniczne uczucie, które sprawia, że chcecie porzucić wszelkie rozumowanie i rzucić się prędko do ucieczki. Jednak wasze nogi nie są w stanie przegonić ośmiotonowej maszyny do zabijania, która biegnie w waszym kierunku, łamiąc wszystko, co stanie jej na drodze. Ewentualnie łamie także wasz kręgosłup, kiedy osiemnastocentymetrowe zęby zatrzaskują się na waszym torsie. Przez chwilę czujecie, jak ziemia ucieka wam spod stóp, a waszym ciałem zaczynają targać torsję, kiedy gigantyczny łeb zaczyna machać wami na boki. W tym momencie już nic nie czujecie, bo wasz ledwo działający mózg nie radzi sobie z szokiem, jakim są wasze łamane kości i rozrywane mięśnie. Tak właśnie z grubsza prawdopodobnie by wyglądało z tyranozaurem.
I teraz dlaczego umieściłem go na tej liście? Oczywiście, tak jak wspomniałem, jest to duży drapieżnik, groźny drapieżnik, którego nie chcielibyśmy spotkać nocą, tak jak zrobił to Cooper w Dino Crisis na przykład. I wiadomo, no, jeżeli patrzymy na tyranozaura, patrzymy na zwierzę jednak i jeżeli powiedzmy byśmy je obserwowali, dajmy na to w zoo, za klatkami, no to jasne, nie będzie to wyglądać tak, że ten dinozaur jest w jakiś sposób groźny, bo jednak jesteśmy oddzieleni od niego prętami. I jasne, tą zasadę moglibyśmy aplikować do każdego dinozaura, ale tyranozaur jest takim dinozaurem, który pobudza wyobraźnię wszystkich ludzi od zarania dziejów, od samego początku, kiedy go odkryto, aż po dziś dzień. Także tak, tyranozaur to jest nasze szóste miejsce i zarazem najniższe. Numer pięć. Therizinosaurus. Na kolejnego dinozaura zdecydowałem się wybrać Therizinozaura, który pojawił się już po raz pierwszy w Jurassic World Dominion. Myślę, że duży dinozaur dorównujący rozmiarom tyranozaurowi czy giganotozaurowi o nietypowym wyglądzie, który na dodatek ma na swoim podorędziu gigantyczne pazury, w pełni zasługuje na miejsce na mojej liście. Na dodatek, jakby tego było mało, klon stworzony przez firmę Biosyn ma bardzo słaby wzrok, co też widać na filmie, przez co poruszanie się po cichu w jego obecności i tak naprawdę uważanie, gdzie się chodzi, żeby nie złamać jakiejś gałązki czy coś, byłoby bardzo kluczowe w survivalu w starciu z tym dinozaurem. Łatwo można się tu wczuć w rolę Claire, która bardzo ostrożnie się przemieszczała w obecności tego dinozaura. A teraz umieśćmy jeszcze tą scenę dodatkowo w nocnej aranżacji, gdzieś głęboko w lesie i mamy gotowy przepis na śmierć, poprzedzoną gigantycznym strachem. Totalnie nie chciałbym się znaleźć w takiej sytuacji, szczerze powiedziawszy. Nie wiem jak wy. Numer cztery. Velociraptor. Lista nie mogłaby się obejść bez drugich gwiazd obok tyranozaura, jakim są raptory. Ja wiem, że żyjemy w czasach, w których mamy Blue, która jest troszeczkę takim obrazem, który zmiękcza postać Velociraptorów, bo Blue koniec końców jest tak naprawdę, nazwijmy to niesfornym psem, którego da się w jakimś stopniu kontrolować, co też pokazuje słynna ręka Owena. I teraz ciężko jest patrzeć na raptory troszeczkę mając obraz w głowie grozy jakiejkolwiek, ale uwierzcie mi na słowo. W latach dziewięćdziesiątych, kiedy Jurassic Park pierwszy powstał i The Lost World i Jurassic Park trzy, który wyszedł w dwa tysiące pierwszym roku, raptory naprawdę budziły grozę. No bo mówimy tu o małych, zwinnych maszynach do zabijania. Raptory były w stanie wcisnąć swój ohydny łeb wszędzie, gdzie nie powinny. Jakby tego było mało, ich aparycja przyprawiała o ciarki. Jednak co najbardziej utyka w pamięci przy okazji raptorów, to słowa doktora Granta. Najgorsze jest to, że nadal żyjesz, kiedy zaczynają cię pożerać.
Point is, you are alive when they start to eat you. So, you know, try to
Zakrzywione pazury, ostre zęby, niesamowita zwinność, wysoka inteligencja, a przede wszystkim kompaktowy rozmiar, który pozwala raptorom wejść praktycznie wszędzie, gdzie nie powinny, sprawia to, że raptory są jednymi z najbardziej przerażających dinozaurów, jakie Jurassic Park ma na swoim napodorędziu. Szczerze powiedziawszy, ja nie chciałbym się z nimi spotykać. Wystarczy posłuchać odgłosów, jakie wydaje Robert Muldoon, kiedy Big One na niego skacze i zaczyna go żywcem pożerać. Numer trzy. Scorpios Rex. Wiem, że mamy tu mówić technicznie o dinozaurach, ale mówimy o Jurassic Park, gdzie hybrydyzacja to kanon, zatem i temu stworzeniu należy się tu miejsce. I tak naprawdę każda z hybryd, jaką stworzył doktor Wu, mogłaby spokojnie zagrzać miejsce tutaj na tej liście. Tak uważam, że Scorpios Rex jest najbardziej upiornym stworzeniem, jakie kiedykolwiek wyszło z laboratorium InGen. No bo mamy tu drapieżnika, który porusza się nie tylko po ziemi, ale także po gałęziach. Widzi niczym predator i pozostaje większość czasu w ukryciu. Kiedy nasz wzrok szuka zagrożenia na ziemi, okazuje się, że jest ono tuż nad nami i jest już gotowe nas zaatakować. Jakby tego było mało, stwór potrafi używać groźnej trucizny, która szybko wykończy swoją ofiarę. I nie, Camp Cretaceous tutaj nie uznajemy, ponieważ bohaterowie w tym cholernym serialu mają plot armor plus pięćdziesiąt do wszystkiego. Kompletnie są niezniszczalni i nawet jeżeli dinozaur nad nimi wisi już dosłownie z zębami, gotowy ich zabić, to nagle coś magicznie zawsze odwróci jego uwagę. Kiedy jednak już się okaże, że musimy stanąć oko w oko z rzeczonym potworem, to okazuje się, że ten wygląda jak chimera z najgorszych koszmarów. Krótki, ohydny pysk, z którego wystają dziesiątki krzywych zębów, patykowate nogi, prawdopodobnie ułatwiające poruszanie się po gałęziach, poruszanie się na czworakach lub dwunożne, zależne od potrzeb, i te czerwone oczy, które wiedzą, że zaraz będzie posiłek. A jakby jeszcze tego było mało, stwór rozmnaża się przez parentogenezę. Oznacza to mniej więcej tyle, że w nie bardzo krótkim czasie z jednego osobnika może się zrobić ich tuzin. Na szczęście ze Skorpiosem jest tak, że ten dinozaur bardzo nie lubi własnego gatunku, więc tak naprawdę ilekroć dwa Skorpiosy się spotkają, co też widzieliśmy w serialu, zaczynają siebie nawzajem atakować. Pomijając jednak ten mały niuans, który troszeczkę ujmuje Skorpiosowi z tej jego upiorności, nazwijmy to, uważam, że Skorpios jest jedną z najlepszych hybryd, jakie stworzył doktor Wu. Moim zdaniem jedna z najbardziej upiornych kreatur, jakie Jurassic World ma na swoim podorędziu. Miejsce drugie. Carnotaurus. I tutaj musimy się na chwilkę zatrzymać, bo nie chodzi mi tutaj o Carnotaury te, które pojawiają się w Fallen Kingdom, czy na przykład w Dominionie, a raczej o te, które pojawiają się w książkach Michaela Crichtona, albo te, które pojawiają się w grze arcade'owej The Lost World Jurassic Park z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego bodaj roku. Tam właśnie te karnotaury są najbardziej przerażające. A skoro mamy to już ustalone, to powodem, dla którego Carnotaur zajmuje tak wysokie miejsce, jest jego zaawansowany mimetyzm. Jeśli nie wiecie, co to jest, to to jest ta umiejętność, którą posiadają kameleony która pozwala im wtopić się perfekcyjnie w otoczenie. W przypadku tych dinozaurów kamuflaż jest jeszcze bardziej zaawansowany. Opisywany karnotaur w książkach Crichtona lub w grze potrafił przybrać taki kolor ciała, że bywał praktycznie niewidzialny. Stwór bezszelestnie potrafił zakraść się do ofiary, złapać ją i zaciągnąć w ustronne miejsce, by dokończyć posiłek. Jedną z ofiar tego dinozaura był Diego na samym początku książki The Lost World, który został brutalnie zamordowany przez dwa takie dinozaury. Jeśli czytaliście książkę Michaela Crichtona pod tytułem Zaginiony Świat, to całkiem możliwe, że pamiętacie ten moment, w którym bohaterowie wspominają, że z jakiegoś powodu dinozaury, w tym także tyranozaur, unikają miejsca, jakim jest wioska robotników. Później dopiero okazuje się, że to miejsce jest opanowane właśnie przez karnotaury i tamtejszy teren jest ich terenem lęgowym. W późniejszych momentach książki mamy jeszcze coś takiego, że przynajmniej dwa karnotaury zaczynają polować na grupę naszych bohaterów, czając się gdzieś w ciemności, ponieważ bohaterowie odwiedzają wioskę robotników w nocy. Także moim zdaniem nie ma nic bardziej upiornego niż być stalkowanym przez coś, czego nawet nie jesteś w stanie zobaczyć. Wielka szkoda, że filmowe karnotaury nie posiadają tej umiejętności. Dodałoby to szczyptę horroru do całości moim zdaniem. Oczywiście wygląd dinozaura nie jest tutaj także bez znaczenia. Średniej wielkości dinozaur z łbem zdobionym dwoma rogami, a na deser dziwne oczy, które mogą poruszać się niezależnie od siebie. A przynajmniej tak karnotaur wyglądał właśnie we wspomnianej grze The Lost World z dziewięćdziesiątego ósmego. Moim zdaniem naprawdę upiorna rzecz. Zanim przejdziemy do finalnego dinozaura na naszej liście, chciałbym tu wspomnieć o kilku dinozaurach, które zasługują na honorowe wspomnienie. Mam tu na myśli takie stworzenia jak Dilofozaur ze swoim kołnierzem i trującym jadem, Kompsognat, który był niesamowicie upiornym dinozaurem, zwłaszcza jeśli rzucimy okiem na książki, gdzie właśnie ten dinozaur był sprawcą śmierci kilku osób, czy też Indominus Rex, który z powodzeniem mógłby zastąpić tutaj Karnotaura. Jednak ja zdecydowałem się na taki wybór, ponieważ karnotaury były dużo bardziej przerażająco przedstawione w książkach Crichtona. Kończąc jednak tą galerię sław, czas na najobrzydliwsze zwierzę, jakie Jurassic Park ma w swoim asortymencie. Miejsce pierwsze. Troodon. Większość z Was pewnie zachodzi w głowę. Troodon? A skąd on się tu wziął? No bo prawda, Troodon nie pojawiał się ani w książkach, ani nie pojawiał się w filmie. Za to pojawił się w grach. Pojawił się między innymi w Jurassic World Evolution oraz w grze od Telltale Games Jurassic Park The Game, gdzie był naprawdę upiornym dinozaurem. Zacznijmy może od tego, że to typowo nocny drapieżnik. Świadczą o tym jego gigantyczne oczy, które świecą w ciemności. Wyobraźcie to sobie. Idziecie w nocą przez dżunglę i nagle widzicie parę ślepi wpatrujących się w was, a potem kolejne i kolejne. Ogólny wygląd tego dinozaura jest dość upiorny. Mamy tu niewielkiego drapieżnika, który ma nieduży łeb z pyskiem najeżonym setkami drobnych, ostrych zębów. Na tylnych i przednich kończynach mamy ostre pazury, w tym także te podobne, które mają velociraptory, a na deser każdy z tych ząbków produkuje jad, który w bardzo szybkim tempie działa na nasz układ nerwowy, wprawiając nas w dezorientację, zawroty głowy i halucynacje.
Jeśli nie zostanie podany odpowiednio szybko środek uspokajający, następuje paraliż i obumarcie mózgu. Co jest jeszcze ciekawsze, Troodon zazwyczaj gryzł swoją ofiarę raz, a resztę wieczoru stalkował ją, aż ta padnie z wycieńczenia. I wiem, to są zachowania, które przejawia większość dzisiejszych zwierząt, takich jak choćby warany z Komodo, które zazwyczaj ugryzą swoją ofiarę raz i potem zostawiają ją i cały czas ją śledzą, aż do momentu, kiedy ofiara padnie od jadu, który jest zawarty w ich ślinie, ale to nie jest wszystko w przypadku Troodona. Troodon ma jeszcze jedną upiorną rzecz na swoim podorędziu. Najstraszniejszym jest to, jak ten dinozaur się rozmnaża. Taka osoba z obumartym mózgiem zostaje zaciągnięta do gniazda, gdzie robi za bufet dla młodych. Samica rozrywa brzuch niedoszłej ofiary i składa w nim jaja, a młode po narodzinach mają jedzenie już pod dostatkiem. To trochę jak te osy, które polują na pająki, paraliżują je i zaciągają potem do swojego gniazda, w którym składają właśnie jaja w ich odwłokach i zazwyczaj larwy, które wykluwają się właśnie z takiego jaja, zżerają pająka od środka. Wybaczcie, udziela mi się po prostu wiedza z poprzedniego mojego kanału. Ale nieważne, uważam właśnie, że to jest najstraszniejszy dinozaur, jaki Jurassic Park stworzył. Wielka szkoda, że Troodon nie dostał się tak naprawdę do filmów, chociaż patrząc na to, jak wygląda obecnie kwestia Jurassic World, to te filmy są dużo bardziej ugrzecznione w stosunku do pierwszych części. Tak prezentuje się moja najstraszniejsza lista. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co byście dodali do takiej listy, a może stwórzcie własną. Chętnie przeczytam Wasze pomysły. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, zostawić łapki w górę oraz komentarza i oczywiście kliknijcie ten dzwoneczek, żeby film poniósł się dalej, bo ja wtedy będę mógł dla Was nagrywać jeszcze więcej filmów, bo liczę na to, że więcej osób wpadnie na ten kanał. Tymczasem życzę Wam wesołego Halloween i bądźcie straszni. Tak, wiem, że Halloween już było. Spóźniłem się o parę dni. Sorry.